Dodatkowy urlop macierzyński może, ale nie musi być wykorzystany w dwóch częściach. Kodeks pracy daje nam możliwość podzielenia tego urlopu na części i podzielenia go między obojga rodziców, ale w związku z tym przepisem zupełnie nie jesteśmy zobowiązani, aby dzielić go na części, jeśli nie ma takiej potrzeby. Jeśli jednak zdecydujemy się na dzielenie dodatkowego urlopu macierzyńskiego na części, maksymalnie dwie części, musimy pamiętać o złożeniu wniosku do pracodawcy, wniosku o udzielenie części dodatkowego urlopu macierzyńskiego i wniosek ten musimy złożyć w odpowiednim terminie. Termin ten to co najmniej czternaście dni przed rozpoczęciem każdej z części dodatkowego urlopu macierzyńskiego. Pamiętajmy, że części te muszą następować bezpośrednio po sobie, czyli bez dnia przerwy i muszą być wykorzystane w tygodniach. I tak na przykład w przypadku urodzenia jednego dziecka, matka dziecka na przykład korzysta z czterech tygodni dodatkowego urlopu macierzyńskiego, to jest jedna część, a ojciec dziecka korzysta z pozostałych dwóch tygodni dodatkowego urlopu macierzyńskiego. Jeśli film okazał się przydatny, będę wdzięczna za kciuki w górę i bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. Czekam na Twoje pytania pod adresem mailowym, który widzisz teraz na ekranie. Fajnie, że jesteś i do zobaczenia.